Może nam się to podobać albo nie. Rzeczywistość wygląda natomiast tak, że marki rodem z państwa środka są w ofensywie, a tegoroczna EICMA pokazała dwie podstawowe rzeczy. Po pierwsze, tych marek jest co niemiara, a po drugie, same produkty są coraz lepsze i zuchwale wyrywają swój kawałek tortu. Zapraszam na szybki rzut oka na najciekawsze maszyny adventure prosto z Chin. Zaczynamy od CF Moto. Marka cokolwiek obecna w Polsce, choć wciąż niszowa. Na EICMA była bardzo atrakcyjnym i obleganym kierunkiem, a to za sprawą dwóch maszyn, 450 MT i konceptu MTX. 450 MT to pierwszy tak terenowy produkt CF Moto. Motocykl zdecydowanie turystyczno-terenowy i tak mieliśmy rację, przewidując, że CF Moto go pokaże. Silnik to rzędowa dwójka 449 cm, dająca 43,6 konia i 44 Nm. I uwaga, nie jest kopią silnika Hondy, a w dodatku najprawdopodobniej ma wykorbienie 270 stopni, tak uwielbiane przez bardziej terenowo jeżdżących rajderów. Koła to 21 i 18 cali, wszystko na zawieszeniu Kayaba, no i waga około 190 kg gotowego do jazdy motocykla. Wygląda na konkretnego zawodnika dołączającego do wyścigu po serca posiadaczy prawa jazdy kategorii A2. Drugim arcyciekawym, choć mocno znajomo wyglądającym motocyklem jest koncept MTX. Powszechnie wiadomo, że KTM ściśle współpracuje z CF Moto. Nie dziwi więc, że MTX będzie mocno oparty o platformę 790. Prawdopodobnie mamy tam więc silnik LC8C, 96,5 konia, 80 Nm, a także jakoś ten pak też mi coś przypomina. Przypadek? Nie sądzę. Kiedy będzie na rynku? CF Moto twierdzi available very soon. No to czekamy. PS, jak ktoś chce 790 Adventure, ale mu się nie podoba, no to proszę bardzo. Keeway pokazał mnóstwo motocykli, a najciekawszą i najbardziej szokującą premierą jest TX450R, czyli kolejna rajdowa 450 z homologacją. Motocykl wygląda obłędnie, z karbonową wieżą, full LEDem, wielkim wyświetlaczem, przełącznikami znanymi z benków, ale też mocno rajdowym opakowaniem. Przyznajcie, spodziewaliście się go jak hiszpańskiej inkwizycji. 43,5 konia mechanicznego, 38 Nm z singla naturalnie, regulowane zawieszenie o skoku 280 mm z przodu i 270 z tyłu, 142 kg na sucho.
I aż 28 litrów paliwa w trzech bakach. No i co wy na to? Jestem ciekaw waszych opinii w komentarzach. mbp to kolejna podmarka Keewaya. Jeśli chcieliście litrową V2 w Adventureze, to proszę bardzo. Zresztą nie tylko, bo mbp pokazał Adventure'y także 125 cm oraz a jakże na kategorię A2. Trochę nie wiadomo, czy i na jakich zasadach pojawią się w Polsce, ale na szybko należy zawiesić oko. T1002X oferuje V2 o pojemności 1 litra, generującą 90 koni mechanicznych, 90 Nm, zawiasy od Kayaby, 235 kg wagi suchej plus 22 litry paliwa. Jakościowo jest ok na pierwszy rzut oka, za to ma coś, co ucieszy wielu. Jest naprawdę niski. Wraz z Chińczykami pojawia się coraz więcej maszyn przyjaznych tym niższym z nas. Mamy też T502X, czyli kolejną 500 na A2 w klasie Adventure. Co to się wyprawia, moi drodzy? 35 kW, 43 Nm, dość dużo. Trochę też mamy nadzieję na crank 270, bo silnik znowu nie przypomina podstawowego wzorca w klasie. Na pierwszy rzut oka motocykl będzie ciężki, bo 195 kg na sucho. Tym niemniej wygląda ciekawie i czekamy. Markę Voge znacie i poznajecie teraz bardziej, bo weszli na nasz rynek ponad rok temu. Na tegorocznych targach pokazano najbardziej dopasiony, najwyższy model Adventure, czyli 900 DSX. Wydaje się, że Voge wjedzie tym motocyklem w segment średnich Adventure, ale takich bardziej premium. Wygląda na to też, że niespecjalnie ukrywany jest tu fakt używania technologii znanej z motocykli BMW. Nowy 900 DSX jest oparty o platformę F850GS. Zasila go więc silnik R2 rozwiercony do 895 cm i dający 96,5 konia i 91 Nm momentu. Opakowanie wygląda równie okazale. Pełny LED, ładne plastiki, kanapa, zawieszenie Kayaby, hamulce od Brembo, quick shifter, wielki ekran czy system bezkluczykowy. Jest po prostu na bogato. Jeśli się zastanawiacie, czy 900 DSX i Kove 800 będą konkurować, to moim zdaniem nie będą. Swoją drogą, o Kove jest oddzielny odcinek na kanale i możesz sobie go znaleźć. Na koniec Zontes. Tak, Zontes pokazał dużego Adventure'a F703. Pokazali też duży skuter Adventure, ale o nim dowiecie się na pewno więcej od Kamila. Ja się mu nie przyglądałem. Nieco szokujący być może model. Słuchajcie, Zontes 703. Zontes od jakiegoś czasu już zapowiadał większy motocykl oraz silnik trzycylindrowy i tam dywagowano na temat pojemności i tak dalej. To, co pokazali faktycznie, to dość solidnie, naprawdę potężnie wyglądający Adventure o pojemności 700 cm i faktycznie z silnikiem trzycylindrowym. Generuje 73 kW mocy. Przeliczcie sobie albo napiszę Wam tu gdzieś, ile to jest w koniach mechanicznych i 80 N momentu. Wygląda to całkiem nieźle, choć tutaj nie podają masy tego motocykla, ale całe moto wygląda mega potężnie i zdecydowanie na takiego potężnego, dużego, dojrzałego adventure'a. Ciekawa opcja. Myślę, że z Kamilem będziemy chcieli na pewno, na pewno nim pojeździć i pokazać Wam, jak to się sprawdza faktycznie w akcji. Wydaje mi się, że przesadnie terenowy to on nie będzie, ale taką dobrą opcją na tourera z dużą ilością ochrony przed wiatrem, wygodną pozycją, już zdecydowanie tak. Szczególnie jeśli jesteście fanami silników trzycylindrowych, ja niekoniecznie, to może być to ciekawa propozycja dla Was, ale być może ten mnie zaskoczy. Zobaczymy.
Jakie cyferki? 3 cylindry, 699 cm3. Plotki mówią, że silnik oparty jest o jednostkę Yamahy CP3. Mamy 100 koni mechanicznych, 85 Nm momentu obrotowego, koła to 21 i 18 cali. Do tego, jak to od Zontesa, możemy się spodziewać całej masy elektronicznych bajerów. To już koniec serii z EICMA 2023. Oczywiście nie pokazałem Wam wszystkich motocykli, jakie tam widziałem. Sam nie zdołałem zobaczyć nawet połowy. Dlatego podsumujemy jeszcze raz wszystkie interesujące i ważne tegoroczne premiery razem z Kamilem w formacie T2K. A jeśli nie chcecie tego przegapić, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę i subskrypcję tutaj i na kanale Fotomotoblog. Nam będzie miło, Wy będziecie widzieć nasze filmy. Taki win-win. Do zobaczenia!